Ci, co śledzą nasz kanał już od dłuższego czasu, na pewno wiedzą, że Overwatch całkiem mocno przypadł nam do gustu i mimo frustracji wynikającej z kiepskiego i mało zbilansowanego według nas matchmakingu, dosyć często gramy w niego razem. Wspominaliśmy również o tym, jak bardzo czekamy na drugą część, która cały czas była przez Blizzarda przekładana. Na szczęście już w październiku wyjdzie Overwatch dwa, który ku zaskoczeniu będzie grą darmową w formule free to play. Kto miał szczęście, ten dostał się jakiś czas temu do darmowej bety. Nam się nie udało, więc wykupiliśmy wersję płatną, za uwaga prawie dwieście złotych i jakiś czas mogliśmy pograć i zapoznać się z tym, co szykują dla nas twórcy. Jakie są nasze wrażenia i czy dalej czekamy na dwójkę z takim zapałem jak wcześniej? Zapraszamy do oglądania. Od razu na wstępie zaznaczamy, że mieliśmy spore problemy techniczne przy nagrywaniu rozgrywek i próbowaliśmy nowych rozwiązań, gdy te stare zawiodły. Poza tym nie sądziliśmy, że płatna beta tak szybko się skończy, przez co nie mamy za wiele własnych materiałów i będziemy posiłkować się materiałami promocyjnymi. No dobra, koniec wyjaśnień, przejdźmy do naszych wrażeń. Zacznijmy od tego, że największą zmianą w nowym Overwatchu jest redukcja ilości bohaterów w drużynie. W głównych trybach rozgrywki pojedynki będą odbywać się w formule pięć na pięć z jednym tankiem, dwoma healerami oraz dwoma D P S-ami. Sprawia to, że dynamika gry jest zupełnie inna i ukrywanie się za barierami nie jest już optymalną strategią. Teraz potyczki są o wiele bardziej nastawione na akcje, a superzdolności części bohaterów znacznie trudniejsze do uniknięcia.
It's hot.
W wersji beta najbardziej do gustu przypadł nam nowy tryb gry o nazwie Przepychanka, w którym obie drużyny starają się przejąć kontrolę nad robotem przepychającym ładunek w stronę spawna przeciwników. Gra kończy się, gdy ładunek dotrze do samego końca lub gdy skończy się czas. W tym drugim przypadku wygrywa drużyna, której udało się dalej przemieścić robota. W tą nową formułę rozgrywki mieliśmy okazję zagrać na dwóch nowych mapach. Oprócz tego wcześniejsze tryby również doczekały się kolejnych fajnych lokacji. Jakby tego było mało, to nawet stare mapy doczekały się liftingu oraz występują teraz w różnych porach dnia. Przejdźmy teraz do postaci, gdyż i tutaj zaszło wiele zmian. Oprócz subtelnych modyfikacji, których doczekała się większość z nich, to mamy tutaj spore grono bohaterów, którzy przeszli generalną przebudowę, a nawet Doomfista, który całkowicie zmienił swoją rolę w drużynie, stając się tankiem. To właśnie one zostały najbardziej zmienione, tak by pasowały do dynamicznego stylu rozgrywki. Najbardziej podobała nam się przemiana Orisy, która z ociężałego bota do stawiania barier odrodziła się jako mechaniczny centaur zwinnie władający włócznią, siejąc zamęt w szeregach wroga. Kolejna postać, której zmiana mocno przypadła nam do gustu, to znienawidzony przez wielu graczy jedynki Bastion, czyli D P S znany z roli stacjonarnego działa, który obecnie stał się mobilnym czołgiem z całkowicie zmienioną superzdolnością, zapewniającą wsparcie artyleryjskie ze sporej odległości. Oprócz zmian w starej obsadzie mieliśmy także okazję przetestować dwie zupełnie nowe bohaterki. Pierwszą z nich była od dawna zapowiadana Sojourn, pełniąca rolę D P S a o średnim zasięgu.
Posiada ona dwa tryby strzału, czyli przypominający broń Orisy i strzelający z lekkim opóźnieniem tryb główny, ładujący moc karabinu oraz zabójczy i precyzyjny strzał, wyzwalający zebraną energię, przypominający bronię typu railgun. Drugą z nich była królowa Junkertown, czyli nowy tank walczący przy użyciu strzelby samoróbki, ciężkiego topora oraz samopowracającego noża. Jej ostre narzędzia mordu zadają nowy rodzaj obrażeń w postaci krwawiących ran, które stopniowo odbierają punkty życia przeciwników. Musimy przyznać, że dziewczyny dają radę, a granie nimi sprawiło nam dużo frajdy. Warto dodać, że twórcy chwalą się, że dzięki wykorzystaniu nowego silnika gry będą w stanie wypuszczać kolejnych herosów znacznie częściej niż miało to miejsce do tej pory. Kolejną zaletą wykorzystania lepszej technologii jest usprawniona oprawa graficzna oraz dźwiękowa gry. Nawet na najniższych esportowych ustawieniach widać, że tytuł wygląda lepiej, a wrażenia płynące ze strzelania z dostępnych nam broni są o wiele bardziej satysfakcjonujące dzięki nowym, pełniejszym odgłosom wystrzałów. Kolejna rzecz, którą doceniamy, to usprawniony system wyświetlania statystyk na bieżąco w trakcie gry. Nie dość, że dzięki temu będziemy mogli usprawnić swoją grę, to jeszcze nie będzie wątpliwości, kto jest zakałą drużyny oraz najsłabszym ogniwem.
Kończy się kariera kolejnego frajera.
Dodatkowo podoba nam się wprowadzenie systemu oznaczeń, dzięki któremu w wygodny sposób uświadomimy swoich kolegów z drużyny o położeniu wroga oraz naszych zamiarach bez używania komunikacji głosowej. To, co nie podobało nam się w becie Overwatcha dwa, to nic innego jak czynnik ludzki oraz bieda, jeżeli chodzi o dostępne na ten czas tryby gry. Mocno tęskniliśmy za rankedami, które odsiałyby graczy, którzy nie zamierzają współpracować z drużyną. Potyczki były chaotyczne, nikt nie miał zamiaru się przegrupować, co często prowadziło do jednostronnych, nudnych gier. Dodatkowo zainteresowanie nowymi postaciami było na tyle duże, że czas oczekiwania na grę tankiem i D P S-em wynosił zwykle ponad dziesięć minut, za to był niedobór supportów. Oczywiście było dużo spryciarzy, którzy chcąc uniknąć długiego oczekiwania wybierali healerów i nie leczyli, tylko zajmowali się damage'em, co było męczące i frustrujące dla pozostałych członków drużyny. Śmieszną rzeczą natomiast było niepełne tłumaczenie gry na język polski, przez to postacie na zmianę wypowiadały swoje kwestie w różnych językach.
Pierwsze trzy dni chciałam nagrywać, bo you know, it was family time, spędziliśmy sobie taki babski cameras off time.
Podsumowując, razem z mężem jesteśmy zadowoleni z tego, co Blizzard szykuje dla swoich fanów i chociaż tylko trochę liznęliśmy nowego Overwatcha, to już nie możemy doczekać się października, wspólnego wbijania rank i mamy nadzieję, że dobrej zabawy. Jeżeli obietnice się spełnią i twórcy faktycznie częściej niż w jedynce będą wypuszczać nowych bohaterów, mapy czy nawet tryby gry, to myślimy, że obecna społeczność graczy jeszcze bardziej się rozrośnie, a tytuł będzie funkcjonował przez długie lata. Od nas to już wszystko. Jak zawsze zachęcamy Was do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę i komentarza pod filmem. Cześć!
Taki babski cameras off time.